Po latach witam Państwa bardzo serdecznie i bardzo gorąco w przepięknym Wieluniu. Jest to dla nas zaszczyt, że możemy być u Państwa w tej pięknej sali sportowo-widowiskowej.
Licznie przybyłą publiczność do wieluńskiej hali sportowej na koncert W krainie uśmiechu powitał sam Kazimierz Kowalski, śpiewak operowy i zarazem szef Polskiej Opery Kameralnej. Repertuar koncertu tak ułożono, że znalazły się w nim zarówno pieśni patriotyczne, jak i popularne arie operetkowe. Posłuchajmy.
To z mych dziewek serce której cnych afektów plącze nić, by uwieńczyć swe kontury, musi dzielnym człowiekiem być. Piękną duszę i postawę, niechaj wszyscy dojrzą w nim śmiałe oko, serce prawe, i musi mieć i splatać w jeden rym, i musi splatać w jeden rym. Musi cnót posiadać wiele, kochać Boga, kochać bratni lud, tęgo krzesać w tarabele, grzmieć gwintówki, gdyby z nut. Ten zegar stary, gdyby świat kuranty ciął jak z nut, zepsuty wszakże od 100 lat nakręcać próżny drut. Lecz jeśli niespodzianie ktoś obcy tutaj stanie,
Publiczność, jak za chwilę się przekonamy, bawiła się na koncercie świetnie. Koncercie, na który, dodajmy, zaprosił poseł Mieczysław Łuczak.
Ty kochasz mnie. Ostatni raz. Teraz Państwo tylko.
Jeszcze raz to samo. Cały świat dookoła. Tą miłością wszystko mówi mi, że ty.
Pani profesor Ewa Szpakowska. Pan poseł Mieczysław Łuczak. Pan burmistrz Stępień, Andrzej Stępień, starosta. Andrzej Niemierowicz.
Obszerne fragmenty koncertu artystów Polskiej Opery Kameralnej zobaczą Państwo na naszej antenie 28 i 29 grudnia, oczywiście w kulturalnej TVC. Już teraz gorąco zapraszamy.